Jest poranek, zatem idziemy puszczać koniki. Jak widzicie, nasze maluszki już chcą wychodzić z boksów, pojadły śniadanie i hajda na pastwisko. Co się, dziewczyny, dzieje? Już byście chciały wyjść, tak? Raz, dwa, raz, dwa. A ten pan to jest w ogóle niemożliwy, bo on ma takie skomplikowane zamknięcia i takie otwiera. Patrzcie, dajemy mu taki karabinczyk, który jest tutaj taki zakręcany, a on i tak to językiem otworzy. Tam za błotem stoją skazani kurą z dinozaurem. Hej, co ty tutaj robisz, Garosław? Nie, to nie jest twoje lokum. Otwieramy boks, boks, mówię, drzwi i wychodzimy na zewnątrz. Wczoraj już było tak ładnie, tutaj było suchutko wszędzie, nie? Już mieliśmy, kurczę, koparkę brać i znowu, ale mam nadzieję, że to po jednym dniu to szybko naschnie. U nas jest tak, że jest po prostu na weekend, nie? Już prawie jest sucho, przychodzi poniedziałek, wtorek, że można by było już zacząć coś robić. To nie, musi ten deszcz dopadać. No już jest go trochę za dużo, jakby nie mogło chwilę dłużej wytrzymać, to bym był taki szczęśliwy, a tak to. Jeszcze przed wyjściem tych naszych koników zrobimy szybko udrożnienie tutaj, żeby nam szybciej nasychało. Już takie sposoby nawet opanowałem. Woda będzie ściachać. Super. A teraz gonimy wypuszczać koniki, to, czyli to, co lubicie najbardziej. Panie kolego, proszę się przesunąć troszeczkę, ponieważ będziemy puszczali tą oto i piękną panią. Popatrz, koniki na świecie głodują, Santi, a ty co to ma w ogóle być? Co to ma być? Ta, jeszcze może mi z boksu wyskoczysz, co jeszcze? O, na szczęście tutaj jest konik, który ratuje sytuację i pozbiera troszeczkę. Teraz szybko do maluchów idziemy. Cześć, młodzieniaszki. Nasz malutki koniczek się domaga wyjścia. A mamusia też. Sergiuku, wychodzimy. Ale jesteś piękny. Następnie konik z piękną chrapeczką taką wyjdzie do nas i ucieka. Uciekać. Księciuniu też się domaga wyjścia. Co tam? Plancia posprzątane, nie? Można iść dalej. Ta stajnia już zaliczona. Idziemy. No nie, moi drodzy, Santi chyba maruje, wam powiem, a to nie jest dobra oznaka. Coś tu żeśmy chyba nawyczyniali źle i nie powinno mieć za trzy tygodnie dopiero. Jeszcze tylko tych dwóch niedobrali wypuszczamy i lecimy. Gary się czuje ważny, zawsze tak szczeka na tych manieżach. Kozaki przeważnie dostawiają się do belasiana i tutaj zostają. Ale nie, trzeba o. Raz, dwa. Uciekać. Bacik odmotany i robimy strzały.
Coś nie słuchają się nas. Gary musi zareagować. I raz, dwa uciekają. Patrzcie na tego bąbla. Polazł gdzieś i się zgubił. Dobra. Jeden. Znowu gdzieś pobiegł nie tam, gdzie trzeba. I drugi. Gary się tam wystraszył, że go Malibu zaatakuje. Okej, ostatni konik. Mam nadzieję, że wam się podobało. A, jeszcze należy zamknąć furtkę. A tak to wygląda właśnie, jak koniki biegną na pastwisko daleko. Wszystkie po kolei. Człapią sobie tam na zieloną trawkę już. A ja tu jakoś muszę wejść i zamknąć to błotne, błotną tą krainę. Ciach. Ciach. I gotowe. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i do następnego. Heja.